Dzieci, spotkali się Polacy w morzu sześciokolorowej nienawiści. Chciałem podziękować i teraz uważajcie, bo pisze się w internecie, że Olszański, Jabłonowski polskiej policji dupę liże. Liże, bo jako zomowiec blisko mi do polskiego policjanta. Gdyby nie oni dzisiaj, to prowokacje polityczne, chuligańskie, bandyckie były w nas wymierzone. Ci bandyci z Omzrika skarżą naszego Marcina, jakoby Marcin przejechał meleksem jakiegoś czuba sześciokolorowego z Omzrika. Nie wiedzą, jak judzić, więc judzą fałszywie. Więc miejcie świadomość, że gdyby nie policjanci, poleciałyby w naszą stronę butelki, poleciałyby w naszą stronę kamienie, poleciałyby w naszą stronę zgniłe owoce, bylibyśmy szarpani i bici. Do tego się przygotowywali. Wiemy o tym doskonale, bo nam doniesiono. A teraz dzieci, idziemy jeść, idziemy pić. Mariusz od Wilków, formuj pochód. Dziękujemy bardzo. Reszta na naszym pikniku.